Nie piłem od miesięcy. E, a więc y, to będzie moje slideshow o najlepszej roślinie. Hej, ty, e, jak sądzisz, jaka jest najlepsza roślina? E, no, jest dużo różnych odpowiedzi na to pytanie. Zależy, czy chodzi ci o użyteczność, o wygląd. Źle. Tak na następny raz wiedz, że taką bardzo fajną rośliną jest kaktus.
Ale ty go się zapytałeś o najlepszą roślinę.
A, no w sumie masz rację, ale nieważne. A więc, czemu kaktusy są takie bardzo fajne? Numer jeden. Fajnie wyglądają. Numer dwa. No to chyba tyle. Wśród tych kaktusów są oczywiście różne rodzaje, jak taki, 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 taki. E, to akurat jest drzewo, nie wiem, co ono tutaj robi. I taki. Ale jeden rodzaj kaktusa jest zdecydowanie o sto dwadzieścia pięć procent lepszy od wszystkich innych razem wziętych. Okej, może tutaj trochę przesadziłem, ale wiecie, o co mi chodzi. To ta oto mała ośmiornica, zwana aloesem. Szczerze nie wiem czemu, ale on trochę wygląda jak kosmita. Nie zdziwiłbym się wcale, jakby on tylko udawał roślinę, cierpliwie czekając na idealną okazję, aby opanować ludzkość. No ale no wiecie, to są tylko takie moje przemyślenia. A więc ten najlepszy kaktus, poza tym, że wygląda o wiele lepiej od wszystkich innych kaktusów razem wziętych, ma też magiczne właściwości lecznicze, które uzyskuje za pomocą swoich wnętrzności. Przeprowadzimy szybką małą operację. A więc jak widzicie, jest pusty w środku, ma tylko taki basen z glutem. Inaczej mówiąc, jest naturalną tubą z żelem. Hmm. Natura naprawdę jest przepiękna. A więc jego glut oczywiście jest jadalny i jest bardzo zdrowy. Okej, to już jest trochę mała przesada. Czemu nie mogę jeść trawy jak normalne zwierzę, a mam jeść ten glut? Naprawdę, ja bardzo chcę zjeść trawę. Naukowcy, wiecie, co robić. Bo ja tak naprawdę chcę zjeść trawę, tak bardzo mocno, bardzo. <clears throat> E, wracając. Pewnego razu moja młodsza siostra była chora. Z tego powodu moja mama chciała przetestować skuteczność tego całego aloesu i zrobić aloes w czekoladzie. Tak to podobno ma być zdrowe. I tak się składało, no i w sumie nadal się składa, że ja miałem i mam dwa aloesy. Oto one, tak swoją drogą. Nazywają się y, ser szwajcarski i ser holenderski.
Dobra, posłuchajcie, wiem, że to nie są zbytnio typowe nazwy na kaktusa, ale ja po prostu lubię ser. A więc moja mama postanowiła oderwać rękę mojemu kaktusowi. A nie, sorry, żartuję. Oderwała dwie ripser szwajcarski. Zrobiła to, ponieważ aloes pomaga na katar, taki protip. A więc teraz mogę powiedzieć, że moja siostra zjadła mi kaktusa. Ja też trochę spróbowałem. W ogóle nie było czuć aloesu. Smakowała jak sama zdrowa czekolada. Podobno pomagają jeszcze z tym wszystkim, ale tego nie mogę wam potwierdzić, a więc nie wiem. Takim innym plusem aloesu jest to, że nie próbuje cię zadźgać. Znaczy, próbuję, ale popatrzcie na te kolce. Prawie jakby ich nie było. Inną idealną rzeczą o aloesie, i w sumie wszystkich innych kaktusach też, jest to, że wystarczy je karmić tak raz na tydzień. Znaczy nie karmić, tylko podlewać. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo lubię mówić o swoich roślinach, jakby to były zwierzęta. Mam nadzieję, że to nie jest aż takie dziwne. Chociaż w sumie teraz jak o tym myślę, to to jest bardzo, bardzo dziwne. Sorry. Może trochę brzmieć, jakbym hejtował na wszystkich innych kaktusach, bo w sumie trochę to robię. Ale nie o to mi chodzi. Nie chcę być skancelowany. A więc tutaj patrzcie, inny bardzo fajny kaktus, który nie jest aloesem. Inne kaktusy też są bardzo fajne. Nawet bardzo, bardzo fajne. Tylko aloes jest po prostu najlepszy. To w sumie tyle. Chciałem wam tylko powiedzieć o aloesie. Nie miałem za dużo do gadania w tym filmie. A więc ten, no, papa.